Dziś pokażemy Wam miejsce tajemnicze, owiane wieloma historiami i legendami. Schrony z czasów wojny, grób lotnika francuskiego, który został zestrzelony nad Raciborzem, czy starożytne cmentarzyska. To wszystko będziecie mogli zobaczyć w tym odcinku, więc zaczynamy podróż po naszej raciborskiej ziemi. Dotarliśmy już do tego schronu z czasów II wojny światowej, gdzie stacjonowały wojska Wehrmachtu. Przebiegała tutaj linia frontu i tutaj właśnie znajdował się schron dowodzenia wojskami niemieckimi. Takie okopy były, ale już teraz tak tego nie widać. Wejdziemy do środka i pokażemy jeszcze, jak to tam wygląda w środku. Jest tutaj takie towarzystwo, które tym się zajmuje na bieżąco. Fajnie tutaj porobione. Każdy może przyjść pozwiedzać. Jak widzicie, schron nie jest duży, jak już mówiłem. Głównie tutaj znajdowało się stanowisko dowodzenia, kolejny raz to powtarzam, ale jest jeszcze z tym miejscem związana pewna legenda. Z schronem tym jest związana, jak już mówiłem, pewna legenda, jeszcze raz to będę powtarzał, bo no, ludzie tutaj chodzą, też zwiedzają. Miejsce jest takie oznaczone, więc nic dziwnego. Ze schronem z tym jest związana taka legenda, że u leśniczego tutaj w latach 80. pojawił się człowiek, który twierdził, że jest ewangelickim duchownym i walczył w czasie wojny, w roku 1945 u boku Wehrmachtu walczył. Twierdził właśnie, że w tym miejscu gdzieś tutaj stacjonował i pytał o to miejsce. Jak się okazało, w tym miejscu była ulokowana skrytka i bardzo prawdopodobne, że było to gdzieś tutaj. Jak widzicie, mamy tutaj jakąś dziurę ewidentnie, tylko nie wiem, ile w tym jest prawdy, no. Była tutaj taka skrytka właśnie ulokowana i był to bardzo tajemniczy człowiek, no. Po tym wydarzeniu on się jakoś ulotnił, stracił się, a ludzie po jakimś czasie postanowili tutaj odwiedzić to miejsce z tej leśniczówki, no i odkryli właśnie tutaj otwartą skrytkę. No taka dość ciekawa legenda, nie wiem, czy to jest do końca legenda, no wiesz, takie podanie jest, ale no to się rozgrywało w niedawnych latach, więc Nie wiem, czy to do końca legenda, czy to było w rzeczywistości, no ciężko powiedzieć. Jest mało sprecyzowanych informacji na ten temat, ale myślę, że jest bardzo ciekawa historia, więc postanowiłem to przytoczyć. I jeszcze raz przepraszam Was za mój głos, no ale jestem chory, a postanowiliśmy zrealizować dla Was jakiś materiał. Tym razem historyczny z naszego miasta, a dokładnie z Lasu Miejskiego Obora, w którym również mieści się ogród botaniczny, ale to wkrótce Wam pokażemy. Teraz się udamy do kolejnego miejsca, które mamy w planach. Będzie to grób lotnika francuskiego, który walczył u boku Armii Czerwonej i został zestrzelony właśnie nad Raciborzem. I w miejscu, w którym on tam spadł, tam właśnie jest taki symboliczny grób. Nie wiem, czy on tam w rzeczywistości jest pochowany, ale jest tam taki grób zrobiony. I do niedawna w skarpie przy tym grobie znajdował się wrak myśliwca, który został usunięty również w latach 80. Więc jak widzicie, dość ciekawe wydarzenia. Dobra, ja nie przedłużam i lecimy do kolejnego miejsca. No jeszcze nie wspomniałem o innej sprawie związanej właśnie z tym miejscem. Okopy wokół mamy porobione. I te okopy są prawdopodobnie związane z budową kanału Ulgi, który przebiega tutaj. Jest to tak zwana Nowa Odra w Raciborzu, którą budowano w związku z wylewami rzeki, jednak nie przyniosło to tam jakichś spektakularnych efektów, ale mniejsza z tym. No i ziemia z tej budowy, z tej nowej Odry, była to budowa z 1942 roku, była właśnie zwożona ta ziemia tutaj. Z tej ziemi właśnie stworzono taki okop, w którym być może ulokowano ten bunkier. Niestety mogę się mylić, ale takie były informacje. Nie wiem, czy chodzi dokładnie o ten okop, czy o te okopy, które tam przebiegają, bo tam też mamy jakieś okopy. Ale na tym właśnie były ulokowane też działa. W momencie, kiedy Armia Czerwona zbliżała się od strony Rybnika w stronę Raciborza, tutaj przebiegał front. I właśnie w tym miejscu, mniej więcej w tym miejscu były tutaj ulokowane różne działa, nie? No tu jeszcze mam taki jakiś mały schron, już taki widzicie mniejszy, na jedną osobę. Teraz go zauważyliśmy. No nie ma nic spektakularnego tutaj, żeby tak pokazywać wam. Tak tylko go szybko przelecimy.
Dobra, dotarliśmy do tego drugiego miejsca, do grobu nieznanego żołnierza, lotnika francuskiego, jak już mówiłem, który walczył w czasie wojny u boku Armii Czerwonej i został zestrzelony właśnie nad Raciborzem i w tym miejscu właśnie zleciał. Jeszcze do niedawna tam w tych skarpach gdzieś były ulokowane kadłuby.
Dawid, chodziło ci o to, że spadł tutaj, tak? Nie zleciał.
Tak, no spadł po prostu, no jeden grzyb.
Jasne.
No i gdzieś tutaj w tych skarpach były ulokowane części jeszcze myśliwca, rozbitego myśliwca, które w latach 80. zostały usunięte. I to są fakty, to już nie jest legenda. Jak widzicie, na grobie tym nie ma żadnej inskrypcji, żadnej tabliczki z imieniem i nazwiskiem. Nie ma.
Kwestia, czy była. Czy został po prostu drewniany, czy metalowy?
Nie, tutaj...
Drewniany chyba.
Już jest trzaska.
Krzyż.
Ale dobra, jak widzicie, no ktoś tutaj przychodzi, ktoś się tym opiekuje. Widać no te kwiaty sztuczne, ale nie są jakoś zabrudzone. No i bardzo dobrze, nie? Że miejsce w sumie pamięci, no jest jakoś zadbane, że ktoś o tym pamięta w ogóle. Ale mamy jeszcze dla was inne ciekawostki z tego miejsca, z lasu miejskiego Obora w Raciborzu. Nie są to jedyne ciekawe obiekty tutaj w tym miejscu. Mamy jeszcze cmentarzyska kurhanowe. No tam też się udamy i wam to pokażemy. No i jeszcze inne takie atrakcje, które po drodze napotkamy. Też na pewno jakieś przebitki będą. No mam tu jeszcze dla was taką jedną ciekawostkę, nieczynną linię kolejową, ale na ten temat to już się bardziej może Damian wypowie, bo on jest tutaj znawcą kolei. No ja wiem, że ty mnie zabijesz.
Uwielbiam za teksty znawca tego, znawca kolei.
Wiem, że ty może mnie zabijesz, ale no nie wiem, Damian, co ty o tej linii wiesz.
To pamiętam? To znaczy ja nie pamiętam z budowy, ani to nie były moje lata, ale ona była wybudowana chyba 1914, to znaczy zaczęła się budowa linii od 1914 roku.
<laughs> No.
W 100% niezelektryfikowana i łączyła Markowice
Olca.
teoretycznie z Olzą. No, to była ogólnie linia Markowice-Syrynia, ale łączyła ogólnie KWK Anna aż do powiedzmy Markowic, do Nędzy.
Może takich
Od Olzy do Markowic można było przejechać, no i teoretycznie czy jeszcze będzie uruchomiona, reaktywowana, raczej nie.
reaktywowana.
Za stan linii w zasadzie za stan tych torów odpowiada tylko i wyłącznie jakieś Jakaś grupa osób, które po prostu chce, żeby ta linia była, nie, żeby nie, sympatycy, tak, żeby nie została w 100% zapomniana i raz chyba czy dwa razy do roku, jak widać, jest
No to sympatycy bardziej, nie? No ale ona nie jest jakoś całkowicie...
trawa wykoszona.
No właśnie widać, że ona nie jest całkowicie zarośnięta.
No i puszczają tutaj, z tego co pamiętam, Seicento albo Tico na kółkach i jeżdżą tędy.
Także widzicie, macie kolejną ciekawostkę, a tu jeszcze pędzący maluch w naszą stronę, ale dobra. Tu macie... A nie, dobra, jeden krzyk.
Cinquecento, ale
Tutaj macie kolejną ciekawostkę, że raz do roku prawdopodobnie, jak to Damian mówił, odbywają się takie przejazdy wśród lasu, taką linią kolejową zapomnianą. <laughs> Więc myślę, że też ciekawa opcja. No tutaj mamy jeszcze takie miejsce do odpoczynku, jakbyście chcieli sobie przerwę zrobić w trakcie tej wędrówki. Jest tutaj naprawdę klimatycznie, mamy wspaniałe miejsce tutaj w Raciborzu. Więc jeżeli będziecie tutaj przejazdem lub zaplanowaną wycieczkę będziecie tutaj mieli, to serdecznie polecam odwiedzić również Oborę, no bo mamy tutaj naprawdę wiele fantastycznych miejsc. Jest jeszcze zaczarowany ogród, jest mini zoo, które być może wam pokażemy. I tutaj z tyłu mamy taką wiatę, teraz chwilę odpoczywamy. I zaraz udajemy się do kolejnego miejsca tego cmentarzyska kurhanowego. I widzimy się za chwilę. Jak widzicie, z nami jest Sira. Przynajmniej tak ma na imię, z tego co się dowiedziałem.
tak się bawimy.
Ma 4 miesiące i jak widać jest rozbrykana strasznie. No już jesteśmy przy kolejnym miejscu. Jak widzicie, za mną jest tablica z informacją o tym, że mamy tutaj cmentarzysko kurhanowe VI do VIII, IX wieku, więc bardzo, można powiedzieć, stary obiekt. I teraz wam zaraz pokażemy, jak to ogólnie wygląda, jak to, na jakiej zasadzie to jest w ogóle. Damian, pokaż tą tablicę tutaj.
Pokazuję, pokazuję.
Aha, Damian. No i widzicie, to mamy po prostu takie pagórki zrobione. Ja wam tego dokładnie nie opowiem, bo nie doinformowałem się niestety o tym, na jakiej zasadzie tu chowali ludzi, ale domyślam się, że to było jakieś po prostu grupowe mogiły, tak mi się wydaje, nie Damian?
No pewnie tak.
Mini zoo, o którym też wspominałem, mamy tu jakieś pierwsze zwierzęta, osły. Tam się kryją. Te chyba nie bażanty, tylko te pawie.
To by było na tyle. Z tego miejsca będę się z wami żegnał. Mam nadzieję, że taki materiał inny, historyczny bardziej wam się spodobał. Odwiedzicie Racibórz, odwiedzicie to miejsce, bo naprawdę jest tutaj pięknie. No, czekajcie na kolejne produkcje. Zostawcie łapkę do góry, komentarz. Udostępnijcie ten materiał, jeżeli był w jakiś sposób dla was wartościowy. I widzimy się w kolejnym materiale. Siema.